Klasyczna pompka, tutaj będziemy mieli trzy ustawienia dłoni. Pierwsze to jest takie klasyczne, ale proste ćwiczenie z, z pozoru. Musimy pamiętać o tym, aby klatka piersiowa tutaj przede wszystkim aktywnie nam cały czas działała, nie barki, a więc taki pierwszy ruch właśnie aktywacja odcinka piersiowego. Klatka piersiowa jest wypięta do przodu. I w drugiej fazie możemy zobaczyć już inny ustaw rąk przy klasycznej pompce. Możemy szeroko rozłożyć, troszeczkę inaczej zaangażujemy mięśnie naramiennej klatki piersiowej. A w trzeciej fazie możemy wykorzystać sobie wąski chwyt do, do pompki, który bardziej nam zaangażuje mięśnie trójgłowy tricepsa. I to jest tak zwana pozycja diamentowa, w którym złączamy sobie palce wskazujące i kciuki w tak zwany diament i właśnie uruchamiając bardziej już tutaj mięśnie trójgłowy tricepsa. Jak widać, cały czas łopatka aktywnie pracuje, brzuch jest napięty, kręgosłup neutralnie. Możemy dołożyć takie dynamiczne powtórzenia pompek. Przy czwartym, piątym powtórzeniu możemy zatrzymać się przy samej podłodze i na pełnym napięciu, napięciu przytrzymać kilka sekund, aby jeszcze bardziej aktywować klatkę piersiową.